Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym chciałbym przybliżyć Państwu łatwość procesowania się z bankiem w sprawach frankowych. Tak naprawdę na dzień dzisiejszy, czyli na koniec października, bo tak możemy liczyć, miesiąc listopad nam się jeszcze nie skończył, w bankach zapadło ponad tysiąc sześćset rozstrzygnięć w sprawach frankowych, zarówno w pierwszej, jak i w drugiej instancji. dziewięćdziesiąt pięć procent z tych spraw zostało wygranych przez klientów. Więc tak naprawdę należy podjąć decyzję i skierować swoją sprawę do sądu, aby uwolnić się od dość uciążliwego brzemienia finansowego, jakim jest kredyt frankowy. Chciałbym Państwu bardzo krótko przybliżyć, jak wygląda nasza walka z bankiem w Państwa imieniu. Państwa zadaniem jest dostarczenie nam umowy kredytowej, na podstawie której jesteśmy w stanie stwierdzić, czy Państwa umowa posiada klauzule niedozwolone, tak zwane abuzywne, które powodują tak naprawdę jej nieważność. Po stwierdzeniu przez naszą kancelarię, że Państwa umowa posiada takie klauzule, przygotowujemy Państwu wniosek do banku o resztę dokumentów. Składacie go Państwo bądź drogą pocztową, bądź bezpośrednio w oddziale, bądź w niektórych bankach można załatwić to również na infolinii. Złożenie tak takiego wniosku i odebranie dokumentów wiąże się z pewnym kosztem pieniężnym, ale jest on średnio, wynosi on około dwieście złotych, czyli nie jest on porażający. Po otrzymaniu dokumentów kierujemy w Państwa imieniu wezwanie do banku co do zwrotu wpłaconych przez Państwa środków. Wezwanie to wiąże się z tym, że od momentu wezwania biegną na Państwa rzecz odsetki od całości kwoty, którą wpłaciliście Państwo do tej pory na rzecz banku. Czy to w złotówkach, czy we frankach. Bank odpowiada na wezwanie do zapłaty, oczywiście podważając abuzywność umowy. Następnym krokiem jest skierowanie sprawy do sądu. Kierujemy sprawę do, do sądu, bank otrzymuje od sądu pozew, do którego się ustosunkowuje. Generalnie przed sądem odbywają się maksymalnie w pierwszej instancji dwie rozprawy. Na pierwszą generalnie bądź są wzywani pracownicy banku, choć obecnie praktyka pokazuje, że częściej są przesłuchiwani drogą listowną, czyli sąd wysyła im listę pytań, na którą pracownicy banku odpowiadają. Państwo na rozprawie macie potwierdzić tylko dwie rzeczy. Pierwsza, że nie byliście do końca świadomi, w jaki sposób mogą wzrosnąć raty kredytu poprzez wzrost kursu franka, a druga, że macie świadomość, z czym wiąże się stwierdzenie nieważności umowy kredytowej z bankiem. I na tym Państwa rola w tym procesie tak naprawdę się kończy. Proszę mi wierzyć, wygrana sprawa z bankiem oznacza zwrot nadpłaty kredytu, czyli jeżeli wzięliście Państwo dwieście tysięcy, a wpłaciliście całości środków dwieście pięć, to dostaniecie nie dosyć, że od tych dwustu pięciu odsetki do czasu prawomocnego rozstrzygnięcia sporu, to dostaniecie te pięć tysięcy zwrotu i będziecie uwolnieni od wszelkich kolejnych rat. Także serdecznie zapraszam do działania, bo naprawdę warto.